Muzykanci z Bremy. Pewien osioł, który przez długie lata nosił cierpliwie worki do młyna, w końcu zestarzał się i stał się niezdatny do pracy. Pan jego, nie chcąc karmić go za nic, zamierzał go wygnać. Wówczas osieł postanowił ruszyć do Bremy, w której myślał zostać muzykantem miejskim. Po pewnym czasie zauważył przy drodze psa, który żałośnie wył. Co ci jest? Zapytał osioł. Och, jestem już stary i zbyt zmęczony, aby polować, odrzekł pies. Czy nie zasługiwałem, by wreszcie wypocząć? Mój pan wolał mnie jednak zastrzelić, więc wziąłem nogi za pas i umknąłem. Dobrześ zrobił, bracie, powiedział osioł. Słyszałem, że masz świetny głos, więc możemy muzykować razem. Idę do Bremy, gdzie zostanę muzykantem. Pójdź i ty ze mną. Pies na to przystał i ruszyli dalej, a wkrótce spotkali leżącego przy drodze kota, głodnego i rozczochranego, czekającego na lepsze czasy. Cóż się tak krzywisz? Zagadnął osioł. Patrzaj, jak nam wesoło, zmierzamy do Bremy, gdzie zostaniemy miejskimi muzykantami. Jeśli tak, to zabierz mnie ze sobą, błagał kot. Moja pani chce mnie utopić, bo tak się zestarzałem, że myszy grają mi na nosie. Potrafię jednakowoż dobrze śpiewać. Niedługo potem przechodzili koło podwórza. Na bramie siedział kogut i krzyczał ze wszystkich sił. Niezły głos, powiedział osioł, ale powinieneś oszczędzać siły i pójść z nami. Jesteśmy muzykantami z Bremy. Kogut na to: przez lata obwieszczałem ludziom pory dnia i godziny, a teraz za całą mą służbę spotyka mnie wielka niewdzięczność. Gospodyni uznała, że powinienem trafić do garnka, bo przychodzą goście. Widzę, że za wierną służbę spotkała cię taka sprawiedliwość, jako i nas, rzekł osieł. Koguta nie trzeba było długo namawiać i w dalszą drogę poszli we czworo. A że do Bremy było jeszcze daleko i dzień się już nachylił, o zmroku stanęli w ciemnym borze. Znaleźli drzewo, które miało posłużyć im za schronienie. Ich kwatera nie była wygodna, a kiszki grały im marsza. Kogut, który wyfrunął aż na szczyt drzewa, dostrzegł w oddali jakiś blask i uznał, że musi tam być dom.
Niewiele myśląc, postanowili ruszyć w kierunku, z którego ujrzeli światło. Wkrótce też stanęli przed jakimś domem. Osieł, jako najwyższy, zbliżył się do okna i zajrzał do środka. To byłoby coś w sam raz dla nas, powiedział osioł. Widziałem pysznie zastawiony stół, a wokół zbójcy siedzą sobie i używają. O, tak, tak, gdybyśmy tam byli, odparli pies, kot i kogut. A dlaczego nie, osieł na to? To nie byłoby złe. Trzeba tylko przegonić rabusiów, bo żadne to dla nas towarzystwo. I zwierzęta zaczęły się naradzać, co począć, żeby zbójców wypędzić, aż w końcu znalazły sposób. Osieł stanął przedniemi nogami na oknie, pies skoczył na plecy jego, kot wdrapał się na psa, a w końcu kogut usiadł kotu na głowie. Na dany znak rozpoczęli towarzysze muzykę. Osieł ryczał, pies szczekał, kot miauczał, a kogut piał, łopocząc przytem skrzydłami. Potem jak nie skoczą oknem do izby, aż szyby zabrzęczały. Zbójcy zerwali się, krzycząc przeraźliwie, pewni, że oto zostaną zaraz za swe przewiny pojmani i ukarani. Bez zastanowienia czmychnęli drzwiami i oknami. Dopiero gdy uznali, że oddalili się na tyle, że nikt ich już nie schwyta, zatrzymali się, aby złapać oddech. Tymczasem zwierzęta, jako że głód im doskwierał okrutny, rozsiadły się przy stole. Jadły i piły do woli i po raz pierwszy od długiego czasu były w naprawdę dobrych nastrojach. Najadłszy się do syta, poszukały sobie miejsca do spania, każde według natury swojej i wygody. Osieł położył się na kupie nawozu, pies za drzwiami, kot na kominie koło ciepłego popiołu, a kogut siadł na belce, schowawszy głowę pod skrzydłem. A że zmęczenie mocno im doskwierało, niebawem zasnęły. Tymczasem rabusie, źli, że stracili dom i posiłek, stali w lesie i sprzeczali się. Uznawszy, że zbyt łatwo pozwolili się przegonić, postanowili sprawdzić, kto tak brutalnie napędził im strachu. Herszt nakazał zatem jednemu z nich udać się do chaty i sprawę wybadać. Poseł znalazł dom pogrążony w ciszy i ciemności, a że strach go obleciał, postanowił zapalić świeczkę. Ogniste, żarzące się oczy kota wziął za węgle i przytknął zapałkę, żeby się zapaliła. Ale kot nie rozumiał takich żartów. Skoczył mu do twarzy, plując i drapiąc.
Zbój zląkł się okrutnie, chciał wybiec tylnymi drzwiami, ale nastąpił na ogon leżącego tam psa. Ten zerwał się gwałtownie i ugryzł go w nogę, szczekając przy tym, jak był tego nauczon. Złodzieje! Złodzieje! Rabuś ryknął w niebogłosy, czym zbudził śpiącego na podwórzu osła, który kopnął go jeszcze porządnie tylną nogą. Kogut zaś, obudzony hałasem, zaczął ze wszystkich sił piać. Utykając i jęcząc z bólu, rabuś wrócił do swych kamratów. W chacie jest pełno zbójów, skarżył się. Mają straszną broń, którą o mało co by mnie ubili. A gdym uciekał, jeden z nich krzyczał jeszcze za mną: powiesić go, powiesić go! Rabusiów obleciał wielki strach. Pewni, że ich prześladowcy ruszą za nimi w pościg, przerażeni uciekli i rozpierzchli się po świecie. Nie wiadomo, czy postanowili spróbować jakiej uczciwej roboty, a wszelki słuch po nich niebawem zaginął. A czwórce muzykantów z Bremy chata spodobała się tak bardzo, że postanowili w niej zamieszkać. Żyli tam w przyjaźni z leśnymi zwierzętami aż do późnej starości, wspólnie muzykując, gdy tylko ich na to naszła ochota.